Witam wszystkich, z tej strony trener Alex i zapraszam na dzisiejsze wideo, w którym pokażemy osiem ćwiczeń na rozciąganie mięśni szyi i szyjnego odcinka kręgosłupa. Jeśli chodzi o dzisiejsze pomoce, będą nam potrzebne krzesło i ręcznik. Przed przystąpieniem do wykonywania ćwiczeń chciałbym poprosić Was o jedną rzecz. Jeśli odczuwacie ból lub zbyt duże napięcie, zmniejszcie zakres ruchu lub przejdźcie do innego ćwiczenia. Zacznijmy od pierwszego ćwiczenia. Kładziemy palce z tyłu głowy i delikatnie dociskamy podbródek do mostka. Utrzymujemy pozycję przez dwadzieścia trzydzieści sekund, a następnie wykonujemy dwie do trzech serii ćwiczenia. Podczas tego ćwiczenia staramy się wywrzeć lekki nacisk na czubek głowy. W kolejnym ćwiczeniu kładziemy palce prawej ręki nad lewym uchem i delikatnie przechylamy głowę do prawego barku. Staramy się trzymać bark jak najniżej, jak to możliwe, dzięki czemu poczujemy rozciągnięcie bocznych mięśni. W następnym ćwiczeniu wykonujemy lekki skręt głowy do boku. Kładziemy dwa środkowe palce po stronie podbródka i lekkim ruchem obracamy głowę, kierując podbródek w kierunku barku. Odliczamy dwadzieścia trzydzieści sekund. Pamiętamy o trzymaniu barków najniżej jak to możliwe. Zmieniamy rękę i robimy to samo w drugą stronę. Kolejne ćwiczenie w repertuarze to takie, w którym lekko obracamy głowę w kierunku przeciwległego kolana, tak aby ta cały czas była zwrócona w kierunku kolana. Lewą ręką naciskamy na głowę ku dołowi, a prawą próbujemy dociskać nasze ramię do dołu. Dzięki temu poczujemy znacznie silniejsze rozciągnięcie mięśni szyi. Wytrzymujemy tak przez dwadzieścia trzydzieści sekund, a następnie zmieniamy rękę i stronę. Pamiętajmy o tym, że nos ma być zawsze skierowany w stronę przeciwnego kolana. Dobrze, kolejne ćwiczenie polega na przesuwaniu podbródka po skosie do góry, gdzie lewą ręką wywieramy lekki opór na podbródek, a prawą naciskamy na bark, starając się docisnąć obojczyk. Cały czas utrzymujemy naszą pozycję po skosie ku górze. Następnie zmieniamy ręce, przenosimy dłoń na obojczyk i odwracamy głowę w drugą stronę. Następne ćwiczenie wykonamy ze zwiniętym ręcznikiem. Ręcznik przewieszamy przez szyję. Jeden koniec ciągniemy w dół, a drugi koniec owijamy na podbródku i lekkim ruchem prawej ręki ponownie odwracamy głowę po skosie do góry.
Następnie robimy to samo na drugą stronę. W ostatnim ćwiczeniu znowu zakładamy ręcznik na szyję, unosimy łokcie i ciągniemy ręcznik do góry, a głowę odchylamy do tyłu. Nie wymuszamy żadnego z ćwiczeń. Każde z nich wykonujemy do granicy bólu.